Halo, dzień dobry, z tej strony Krzysiowy odcinek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku no, Czerwonej Kuli. Dzisiaj rozpoczynamy nowe przygody z Red Ballem. Dobra, dobra, stary pierwszy poziomek. Nasze piłeczki sobie skaczą zadusznie. Ej, czemu? Co się dzisiaj stało? O nie, kwadrat, au! Patrzcie, jaki złowrogi kwadrat zamienia wszystkie kule. O, nie te kule, nie te kule, tylko kwadraty. O nie, kwadratowa ziemia, musimy zniszczyć tą fabrykę. Dobra, dobra. Także jestem, dobra, wszystko zadziałało. Lecimy, lecimy. Nie tracimy czasu. Uuu, tak. No dobra, opuszczamy rzekę i jest nasza skrzynia. Dobra, idziemy dalej. O, dobra. O, zawalił się mostek, ale nic nie szkodzi. <clears throat> Dobra, dobra. Trzeci level las. Pierwsza gwiazdka. O. Pierwszy czarny kwadrat, który poluje na kwadrat, na piłki kwadraty czerwone. O, ja chcę tak podtulać się, a nie skakać po bokach. Uuu, pa. Panc. I rozpędzamy się i z góry na pazury. Uhu. Dobra, trzeba zabrać jakąś tą gwiazdkę. Jak się do niej dostać? Nie mam żadnego pojęcia. No i checkpoint. Ała! To ten wredny czarny kwadrat, który przed nami. No i dobra, kolejna gwiazdka. Dobra, dobra. I kwadrat trzeba... A, trzeba go wyeliminować w jakiś sposób. Który przerabia. Papa. Pyc. No i pyk, pyk. No i dobra. No dobra i... Dobra. Dalej, dalej. Jest gwiazdeczka.
O, utopił się. Uuu, ja się nie dam utopić, ja się... O! Kąpiel. Nie no, dobra. Teraz nie dam się utopić. O, utopił się i ja się nie dam. Dobra, dobra. Zaczynamy ponownie. Utopić, o, a ja! No i skończone. Dobra, i mamy kładkę. Dlaczego będzie przydatna bardziej? A! Aha, czyli wiemy, że dobra, pora rozpocząć. Dobra, pa, pa. Dobra, i cyk. No, dokładko na górę. Dobra. O, i mamy skrzynisko i wiemy tutaj wszystko. No i bum. No i skaczemy. Skaczemy, cyk. I cyk. No, Spidey może być. Papa. No i twój hełm wikingu już nie masz swojego hełmu wikingu. No i znowu woda i a ja! No i cyk, nie ma. Ajajaj, jaki fajny młotek. Młot sprawiedliwości. Dobra, i kolejny.
To będzie przydatne. Ta skrzynia. Aha. Aha, trzeba. Aha, dobra, dalej, dalej, dalej. O, jakiś czas później. O, no, no, dalej, dalej. No, dalej, dalej. No, jakiś czas później. Tak, dobra. Tak, do następnego odcinka. Cześć, pa, pa.